Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Jelonkiewicz i zapraszam na szkolenie Wizerunek 50+. Dla wielu osób, które przed pandemią nie występowały publicznie przed kamerą, takie doświadczenie jest bardzo często krępujące. Nawet dla tych osób, które zawodowo miały już wcześniej okazję zwracać się do mniejszego lub większego audytorium. Przed pandemią niewiele osób widziało się na ekranie monitora, no bo przecież występując przed audytorium nie widzimy się. Teraz nagle na ekranie bardzo dokładnie widzimy swoją twarz i pierwsze, co odruchowo robimy, to poprawiamy włosy albo pozycję ciała. Korygujemy swój wygląd, ponieważ zaczynamy się widzieć, ale nie widzimy reakcji odbiorców. Zarówno patrzenie na siebie, jak i brak reakcji odbiorców krępuje i onieśmiela. Patrzenie na swoją twarz powoduje też często, że stajemy się okrutnie krytyczni wobec siebie. Jest to nowe doświadczenie online, które często, nowe doświadczenie online, czyli bycie widzianym i oglądanym. To, jak widzą nas inni, naprawdę ma znaczenie. Dlatego dbanie o swój wizerunek nigdy nie powinno nazywać się próżnością. Co zatem zrobić, by dobrze wyglądać przed kamerą? Na co zwracać uwagę, gdy prezentujemy się online, a mamy więcej zmarszczek albo kilogramów? Co zrobić, by twarz nie wyglądała na zmęczoną i szarą? Jak poradzić sobie z wątpliwościami, czy dobrze wyglądam, czy dobrze jestem odbierany. Wyjdźmy od tego, czym jest wizerunek. Wizerunek to łacińskie imago, czyli wzór, pierwowzór, wyobrażenie. Wizerunek jest zespołem informacji na temat danej osoby albo instytucji lub innego podmiotu. My dzisiaj będziemy mówili o wizerunku osoby, czyli jest to to, co inni o nas myślą, to, co inni o nas sądzą, to, co inni o nas wiedzą i co sądzą, że wiedzą. Każdy człowiek, pozostając w relacji z innymi ludźmi, dostarcza informacji na swój temat. Czyni to za pomocą słów oraz niewerbalnie. Chcąc tego czy nie, człowiek cały czas wysyła komunikaty na swój temat.
A ludzie komunikują się ze sobą i odbierają te informacje oraz na ich podstawie tworzą obraz danej osoby. Czyli każdy człowiek stale pozostawia ślad w myślach, emocjach i pamięci innych ludzi. Jest to zupełnie zrozumiałe, że każdy z nas chce być odbierany pozytywnie, chce być darzony sympatią, szacunkiem. Dlatego bardziej lub mniej świadomie wpływamy na swój wizerunek, bardziej lub mniej świadomie kreujemy swój wizerunek. Skupmy się jeszcze na tym, czym ten wizerunek jest i jakie są elementy naszego wizerunku. Jeżeli jesteśmy obrazem dla drugiego człowieka, to na ten obraz składa się komunikacja niewerbalna, czyli nasza mowa ciała, a więc to, co robimy z naszym ciałem, do tego należą gesty, postawa stojąca, postawa siedząca i cała mimika twarzy oraz kontakt wzrokowy. Drugim elementem naszego wizerunku jest głos. Jest to bardzo ważny element naszego wizerunku. Głos to tempo mówienia, to barwa głosu, to poprawna polszczyzna. Można głosem porwać lub uśpić publiczność. Kolejnym elementem jest treść naszej wypowiedzi. Następnym elementem jest witalność, czyli nasza energia życiowa. Zwróćmy uwagę, że inaczej będziemy odbierać osoby, które są bardzo energiczne, witalne, a zupełnie inaczej odbierzemy osoby, które tej energii nie mają. Wówczas ten wizerunek, który im przypiszemy, tą metkę, którą im przykleimy, będzie ona zupełnie inna. Kolejnym elementem naszego wizerunku jest ubiór i kolorystyka, czyli nasze opakowanie. Oraz ostatni element naszego wizerunku to kultura osobista. Jest ona na ostatnim miejscu, ale nie oznacza, że jest najmniej ważna. Jak się ubierzesz, tak będziesz postrzegana. W kontaktach z drugim człowiekiem wzrok dostarcza nam najwięcej informacji. Zostaje poza wzrokiem słuch, czyli odbieramy, słyszymy głos drugiej osoby, zostaje powonienie, czyli czujemy zapach drugiej osoby i zostaje dotyk. I w kontaktach biznesowych czujemy więc uścisk dłoni. Niestety online ogranicza komunikat tylko do wzroku i słuchu. Czyli zobaczmy, jak bardzo ważna jest rola naszego wizerunku. Twój wizerunek bezpośrednio wpływa na to, jak jesteś odbierany przez otoczenie, przez drugą osobę oraz bezpośrednio wpływa na efekt pierwszego wrażenia.
Pierwsze wrażenie zawsze występuje w pierwszych chwilach kontaktu z drugim człowiekiem, czy dzieje się to na żywo, czy jest to online. Trwa mniej więcej do około 3 minut. Jest to analiza otrzymanych sygnałów niewerbalnych. Ja już mówiłam, że do tych sygnałów niewerbalnych należy mowa ciała, twarz, sylwetka, wygląd, temp głosu, ubiór, zachowanie oraz sygnałów werbalnych. Czyli to jest efektem pierwszego wrażenia, ta analiza tych komunikatów niewerbalnych i werbalnych. Pierwsze wrażenie wywodzi się z czasów prehistorycznych. Wtedy to bardzo ważna była błyskawiczna ocena uciekać czy nie, wróg czy przyjaciel. Dzisiaj pozostała już tylko sama ocena. Akceptuję, nie akceptuję, lubię, nie lubię, ufam, nie ufam. Zwróćmy uwagę, że każdy z nas automatycznie ocenia drugą osobę na podstawie tego, co widzi, właśnie na podstawie tego pozytywnego lub negatywnego pierwszego wrażenia. Jeżeli pierwsze wrażenie jest pozytywne, automatycznie przypisujemy takiej osobie więcej pozytywnych cech. Jeśli pierwsze wrażenie jest negatywne, przypisujemy inne negatywne cechy. Osoby dojrzałe powinny być atrakcyjne, dynamiczne, pewne siebie i powinny budzić sympatię. Jakie są elementy prezencji, które wpływają na pozytywne pierwsze wrażenie? Zaczniemy od opakowania, czyli rodzaj i fason ubrania. Ubranie przede wszystkim powinno być schludne. No, jest to zrozumiałe, czyste, wyprasowane. Ubranie nie powinno rozpraszać uwagi, to znaczy zarówno wzorem, jak i kolorem nie powinno dominować nad osobą mówiącą, czyli niedopuszczalne są barwy jaskrawe, tkaniny błyszczące, przeźroczyste. Ubranie powinno być skromne, co oznacza, że nie powinno mieć nadmiaru odkrytych części ciała. Kolejnym elementem wpływającym pozytywnie na pierwsze wrażenie jest uczesanie. Włosy powinny być starannie ułożone, powinny być zadbane ręce i paznokcie, powinno być również umiarkowana ilość dodatków. Jak się ubierzesz, tak będziesz postrzegany. Utrzymanie swojego wizerunku to bycie widzianym, zapamiętanym, wspominanym. By tak było, wizerunek człowieka powinien się zmieniać, powinien być ciekawy, żywy, niebanalny. Obecnie wraz ze zmieniającym się światem zmieniają się również potrzeby ludzi. Dlatego należy zmieniać wizerunek starszych dorosłych, jeżeli nadal ma spełniać oczekiwania społeczeństwa. Najczęściej mówiąc o starszych dorosłych, o stereotypie dojrzałego mężczyzny, mówi się o tym, że taki Mężczyzna nosi ubrania zbyt obszerne. Szczególnie dotyczy to marynarek, które są za obszerne, mają za długie rękawy, czy spodni, które również bywają obszerne i mają za długą długość, nieładnie marszcząc się w okolicy kostek. Mężczyzna dojrzały w takim ubraniu wygląda niezgrabnie, to burzy proporcje męskiej sylwetki. Wystarczy tak naprawdę założyć marynarkę, która jest bardziej dopasowana, ma odpowiednią długość rękawów, spodnie są węższe, nieco krótsze lub jeśli nie mamy do wyboru garnituru, można założyć eleganckie dżinsy. Można ten swój wizerunek odświeżyć przy pomocy na przykład ciekawych butów lub przy pomocy szala kolorowego, czy przy pomocy ciekawych dodatków, na przykład oprawek okularów. Tu wszędzie widzą Państwo właśnie takie zdjęcia dojrzałego mężczyzny, który występuje w eleganckich garniturach czy zestawach mniej formalnych. To są zestawy dopasowane, pojawia się kolor, pojawia się wzór i ten mężczyzna cały czas wygląda bardzo atrakcyjnie. Jeżeli chodzi o wizerunek damski, elegancja tak naprawdę to jest pewnego rodzaju cisza w wizerunku, to jest pewnego rodzaju sztuka harmonii, to jest bardziej sztuka rezygnacji niż dekoracji, to jest spokój w wizerunku. Żeby wyglądać profesjonalnie, no najlepiej wyglądać elegancko. Zwróćmy uwagę, że również wśród starszych dorosłych, jeżeli mówimy o wizerunku kobiecym, także obowiązują pewnego rodzaju stereotypy. Mówi się i widzi się często, że panie, które mają już więcej kilogramów, ubierają ubrania zbyt obszerne. Robią to celowo, ponieważ chcą to zamaskować. Natomiast ubranie, które jest szerokie, obszerne, najczęściej jest to spódnica marszczona w pasie w gumkę, jeszcze posiada duże wzory lub ma długość do połowy łydek, takie ubranie zniekształca kobiecą sylwetkę, dodaje wręcz kilogramów, nie maskuje, dodaje lat i nie wygląda się w nim zgrabnie. Proszę zwrócić uwagę, że po prawej stronie, jeżeli mamy taką możliwość, możemy nosić ubrania bardziej dopasowane i wygląda się wówczas zgrabniej, wygląda się lżej. Jeżeli możemy, to podkreślmy przewężenia w damskiej sylwetce, a więc pokażmy szyję, pokażmy nadgarstki. Jeśli ktoś ma ładne nogi, również może pokazać nogi. I wtedy ta sylwetka będzie lżejsza, będzie bardziej proporcjonalna. I tak samo tu, proszę zobaczyć, po lewej stronie slajdu jest pani ubrana w pasiasty żakiet i tam właśnie jest tak, jak się kupiło tą marynarkę, zazwyczaj są za długie rękawy, one skrajnie po lewej zakrywają nadgarstki, ale proszę zwrócić uwagę, że jeżeli te nadgarstki się odsłoni, ta sylwetka ma lepsze proporcje, a po prawej pokazane są właśnie przewężenia, czyli szyja, przedramiona, nadgarstki i nogi, jeżeli ktoś posiada zgrabne nogi. Do pracy nie zawsze trzeba nosić zestawy formalne. No, przeważnie już pracując wcześniej korzystaliśmy z garniturów, z garsonek. W tej chwili można też sięgnąć po zestawy formalne, które składają się nie tylko z tych elementów garderoby, bo może być to na przykład elegancka sukienka albo koszula ze spodniami czy ze spódnicą. I również może być cały szereg zestawów mniej formalnych. Proszę zwróćmy uwagę na te prezentowane zdjęcia. Sięgając po zestawy mniej formalne, możemy wybrać tak zwane zestawy skoordynowane, czyli górę i dół nie od kompletu. Można oczywiście wprowadzić kolor, można wprowadzić różnego rodzaju dodatki. Mam świadomość, że pandemia spowodowała, że bardzo wiele osób przytyło i to dodatkowo zwiększa dyskomfort w nagraniach. Poza tym, mówiąc o wizerunku 50+, kobiety przechodzą menopauzę, to powoduje zmiany w kobiecym ciele i też może powodować jakieś skrępowanie czy brak akceptacji swojego zmienionego ciała. Natomiast chciałabym tutaj bardzo silnie podkreślić, że to nieprawda, że po 50, po 60 już nic nie wypada i nie powinno się już publicznie pokazywać. Zwróćmy uwagę, tutaj mamy również prezentowane zestawy mniej formalne. Mamy świadomość, że obecnie bez wystąpień i bez kontaktu z klientami można zostać bez pracy. I nie rozumiem, dlaczego mamy się poddawać. Nasze społeczeństwo staje się coraz bardziej społeczeństwem długowiecznym. Dożywamy często 90 lat i dłużej. Więc dlaczego przez kolejne 40 lat myśleć, że ktoś jest do niczego, albo się nie nadaje, albo jest stary czy chory? Późna dorosłość to też piękny okres, w którym warto dbać o siebie. Można skorzystać z różnego rodzaju wsparcia, z warsztatów, można się bardzo wiele nauczyć. Także takie równanie biznes i starsi dorośli to naprawdę dobre równanie, bo jeśli ktoś na emeryturze chce dalej pracować, może oczywiście, może uczestniczyć w spotkaniach i nadal może wyglądać atrakcyjnie. Tu, jeżeli chodzi o sytuacje formalne, biznesowe, Sytuacje, w których występujemy jako ekspert, zwracamy się do publiczności. Długość spódnic nie powinna być ani za krótka, ani za długa. To nie są profesjonalne długości spódnic. Ja na następnym slajdzie zaraz je pokażę, to jest okolica kolan. I pozostaje jeszcze kwestia odkrytych ramion. No, żeby wyglądać profesjonalnie, te ramiona powinny być zakryte. Natomiast tu widać właśnie te prawidłowe długości spódnic, czyli wszystko w okolicy kolana, tuż przed kolana, do połowy kolana czy za kolano. Jeżeli chodzi o wzory, wspominałam, że wzór nie powinien rozpraszać. Wszystkie duże, kolorowe wzory rozpraszają uwagę słuchacza, widza i jak widać po lewej stronie na slajdzie, również te wzory pogrubiają. Po środku ten biały kołnierzyk powoduje, że uspokaja już wizerunek tej osoby, jednocześnie zwracając uwagę ku twarzy. A po prawej stronie te duże wzory kontrastowe też mogą powodować rozpraszanie uwagi. Generalnie im drobniejszy wzór, tym mniej rozprasza uwagę słuchacza, a najlepsze są tkaniny gładkie. Jeżeli chodzi o uczesanie, bardzo wiele osób w okresie pandemii zapuściło włosy. Czy osoby dojrzałe, tak zwani silversi, mogą nosić, dotyczy to pań, włosy długie? No oczywiście, że mogą, tyle, że występując publicznie należy te włosy schludnie ułożyć, można je związać, również można nosić rozpuszczone, ale to uczesanie powinno być schludne, nie powinno być takiej potrzeby, że bez przerwy poprawiamy swoje włosy i włosy nie powinny zasłaniać twarzy, żadne kosmyki nie powinny wchodzić w twarz. Jeżeli chodzi o włosy półdługie, no to tak samo fryzura powinna być schludna i odsłaniająca twarz. Oczywiście można włosy farbować, można włosy zostawić srebrne, to jest do wyboru indywidualnie, jak kto lubi. Pamiętajmy również, że krótka fryzura zazwyczaj odmładza. Jeżeli chodzi o okulary, trzeba pamiętać przy wyborze okularów, żeby one nie zdominowały twarzy, ponieważ mogą nadać groźnego charakteru. Pamiętajmy też, że okulary, które mają wyraźne oprawki, już mogą działać jak makijaż, więc wtedy trzeba ze swoim makijażem ostrożnie postępować. Oczywiście okulary mogą mieć oprawki mało widoczne, mogą być bezoprawkowe, mogą być grubszych, masywniejszych, ale pamiętajmy o tym, żeby szkła nie były przyciemniane. Makijaż. No, żeby ta twarz nie wyglądała na szarą, zmęczoną, jednak makijaż przy występowaniu publicznym, czy to będzie online, czy to będzie jakaś konferencja na żywo, jest konieczny. Skóra powinna być pociągnięta podkładem i pudrem. Bardzo istotne są okolice oczu, gdzie powinno się użyć korektora rozświetlającego. On bardzo ładnie odświeża twarz. Powinny być wyraźne brwi, należy wymalować rzęsy tuszem. No i oczywiście można pomalować usta czy pomadką delikatniejszą, czy jeżeli ktoś lubi wyraźniejsze, może być to również pomadka wyraźniejsza i to wystarczy. Proszę Państwa, jest tak zwany u osób starszych, dojrzałych, tak zwany syndrom przeźroczystości. To znaczy, że osoby starsze bardzo często twierdzą, że są niewidoczne dla otoczenia i należy się zastanowić, czy nierzadko nie dzieje się tak na własne życzenie, bo obowiązuje taki stereotyp, że w tym wieku nie wypada już stroić się, bo co ludzie powiedzą. I ja tutaj zadaję pytanie, dlaczego nie wypada? Kto o tym zadecydował? Jeżeli przestaje się dbać o siebie, to odbija się to zarówno na zaniedbanym wyglądzie, jak i na naszej psychice, czyli powoduje apatię, brak chęci wychodzenia z domu, brak chęci kontaktów z innymi. Następnym elementem jest bardzo często obawa o kolor, stereotyp. Osobom późnej dorosłości nie wypada ubierać się kolorowo, bo to ich ośmiesza. I znowu zadaję pytanie, kto o tym zadecydował? Nie ma takiej możliwości, żeby kolorowy ubiór kogoś ośmieszył. Nam wszystkim w Polsce bardzo silnie wdrukowane jest poczucie wstydu i cały czas walczymy ze wstydem i oceną. Nauka dbania o swój wygląd często zapobiega poczuciu wykluczenia. Ale to nie wypada, to niepoważne, tak nie wypada w moim wieku. Chodzi o zabawę modą. Jeszcze raz zachęcam i podkreślam, wypada, należy bawić się modą i należy dbać o siebie. Zawsze można wyglądać atrakcyjnie, elegancko i radośnie. Kolejnym stereotypem moda jest dla młodych. To nieprawda. Moda jest dla wszystkich i można z niej korzystać zawsze. No i teraz przejdziemy do panów. Zestawy formalne dla mężczyzny to najczęściej garnitur. Mówimy o garniturze, białej koszuli i jakimś stonowanym krawacie. Ja tu chciałam tylko podkreślić, żeby unikać koloru czarnego, ponieważ czarny tak naprawdę jest kolorem wieczorowym, powinien być noszony po zachodzie słońca albo po godzinie 18 i takim najbardziej eleganckim i uniwersalnym kolorem dla panów jest granat, także zachęcam do koloru granatowego.
Zestawy mniej formalne. Często panowie myślą, że wystarczy zdjąć marynarkę i jesteśmy już mniej formalnie odbierani. Otóż jeżeli zdejmiemy marynarkę, pozostaje koszula z krawatem. Natomiast krawat jest dodatkiem do garnituru, czyli nie powinno się zdarzyć taka sytuacja, że jest koszula z krawatem. Może powiem w ten sposób, że elegancki mężczyzna marynarki nie zdejmuje. A jeżeli chodzi o zestawy mniej formalne, to są to zestawy już koordynowane, czyli góra i dół nie od kompletu, pojawia się dzianina, pojawia się koszula na przykład we wzór, która jest koszulą mniej formalną. Tutaj widzimy zestawy mniej formalne na okres letnie. Proszę zobaczyć, pojawia się kolor, do którego ja bardzo zachęcam. Tu są zestawy mniej formalne również w okresie letnim. Pojawiają się lekkie tkaniny, cienkie wełny, pojawia się len, bawełna i oczywiście zwróćmy uwagę na dobre dopasowanie do sylwetki, wzory i kolory. Jeżeli chodzi o fryzurę u panów, no jeżeli nie ma się już włosów, no to nie da się nic z tym zrobić. Ja bardzo przestrzegam przed zapuszczaniem włosów i czesaniem się na pożyczkę, czyli zaczesywaniem włosów z jednego boku głowy na drugi, bo to jest bardzo niewłaściwe, jest to właściwie jeden z niszczycieli wizerunku. No i skoro mówię o tych niszczycielach wizerunku, to wśród panów takimi niszczycielami są poszarpane dżinsy, bojówki, koszule z krótkim rękawem, koszule w hawajskie wzory, podkoszulki wypłowiałe, rozciągnięte albo w duże wzory, bluzy z kapturem, całe dżinsowe ubranie, mimo że należy do grupy casual, ubranie wymięte, nieogolona twarz, zaniedbane włosy i to uczesanie na pożyczkę, o którym wspominałam, łupież, wypuszczona ze spodni koszula, zbyt luźny sweter, widoczna biżuteria wszelkiego rodzaju łańcuszki, bransoletki, niezadbane paznokcie czy obuwie, które są i które jest niedozwolone, to sandały i klapki. Jeśli chodzi o panie, takimi niszczycielami są bluzki bez rękawów, czyli mamy odkryte ramiona, bluzki na ramionczkach, głębokie dekolty, widoczna linia bielizny spod ubrania, widoczna spod ubrania kolorowa bielizna, zbyt krótkie spódnice albo sukienki, przeźroczyste, błyszczące, metaliczne materiały, cekiny, wypuszczona ze spodni koszula, zbyt luźny sweter, rozciągnięty podkoszulek, zbyt duża, błyszcząca biżuteria, zbyt mocny makijaż, zaniedbane dłonie i paznokcie, niewyprasowana odzież i obuwie, które jest niedozwolone, klapki oraz odkryte stopy i gołe nogi. Proszę Państwa, na koniec naszego spotkania chciałabym nawiązać do słów socjolożki Magdaleny Rosochackiej-Gmitrzak, która bardzo słusznie zauważyła, Że w tej chwili mamy do czynienia z ageizmem, czyli z uprzedzeniem ze względu na wiek. Dziś rozrastający się przemysł anti-aging usiłuje wymazać starość, podsyca fobie związane z wiekiem. Próbujemy tą starość zdezynfekować. Próbujemy zdezynfekować również starzenie się. Przedstawia się często starszych dorosłych jako osoby bierne, zależne, nieproduktywne, będące obciążeniem dla ekonomii i służby zdrowia. Ageizm może dotknąć każdego, który żyje na tyle długo, by być określony mianem stara lub stary, co odczytujemy jako już nieużyteczny, inny niż młodsze pokolenia. To umniejsza, stygmatyzuje innością od młodszych aktywnych, zawodowo silnych, zdrowych. Także przedstawianie ludzi starszych i ukazywanie starzenia się zdeterminowanego jedynie przez zależność, niesamodzielność, niemoc, słabość bardzo zawęża obraz starości. Jest to myślenie ograniczone i niestety często myślenie powszechne, zakorzenione w stereotypach wobec wieku. Warto myśleć poza dominującymi nurtami, wychodzić poza powielane fałszywe wzorce. Spójrzmy tutaj, znowu obawa o kolor u starszych dorosłych. To niepoważne pomarańczowe skarpety, kolorowe skarpety, pomarańczowe na przykład buty. Tak nie wypada w moim wieku. Znowu zadaję pytanie, kto o tym zadecydował? Nie ma takiego powodu, dla którego założenie kolorowego ubrania miałoby kogoś ośmieszyć. I kończąc już definitywnie jeszcze dwa zdania. Obecnie na świecie jest popularny trend związany z pomyślnym starzeniem się, tak zwany successful aging. Jest to starzenie, które odzwierciedla on starzenie zdrowe, aktywne, pozytywne, produktywne, niezależne i samodzielne. Dziś wiemy, że konieczne jest szersze postrzeganie starzenia się, tak by ograniczyć wykluczanie starszych dorosłych. Dziękuję za uwagę.